Siemanko, dzisiaj znów będą wakacje w Margonem i jeszcze łaźnia potem będzie. Nie, na odwrót w sumie, bo najpierw wstawię łaźnię, ale najpierw to jest nagrywane, więc no, witam w odcinku wakacji w Margonem, drugi dzień, znów jakiś koloski zaczynam bić, chociaż jest już dwunasta i na dziewięćdziesiątkę nikogo nie było, chyba trzy osoby przed wejściem, więc może być ciężko już kogoś znaleźć. Ale najwyżej jakieś herosy na Stonerce poszukamy. Już do mnie piszę. No, a nie wiem jak łaźnia poszła, ale i tak wstawię na początek. pięćdziesiąty poziom mistrzowski i w, zrobię cięcie i będziemy przy locie albo końcówce. Ostatnie czternaście procent Otomitla, no to ma chociaż taką nazwę, co się da wypowiedzieć. Jakoś w miarę nie awczą, więc już tutaj możemy sobie razem przy tym być, żeby przypadkiem ktoś F nie dał i żeby nie ominąć lotu, który będzie na pewno zaskakujący. Może w końcu pierwszy hero dla mnie spadnie. Tutaj Tesirek chciał to by ci mi wyszło, jednak nie. Jak na razie wszystkie kolosy dały mi same unikaty i widzimy się przy czymś kolejnym. dwieście dziesięć teraz. Yy, nie wiem, czy na Turce będzie, czy na auto, ale chyba na Turce. Zresztą nie, no, chyba na Turce jednak. Ja sobie dam auto i wrócę, jak będzie końcówka. Dobra, poszło to F, wszyscy dostali unikaty, ale ja też. Czyli kolejny, to już jest szósty, chyba siódmy, nie wiem. Ale po kolei dalej same unikaty przez cały event z kolosków i kolejny przeciwnik zaraz będzie znaleziony. Teraz próba sił dwieście dziewięćdziesiąt, Quetzalcoatl. Nie wiem, czy będzie na F C bili, czy normalnie, ale jak ten, jak normalnie to zrobię cięcie, a na to się zanosi. piętnaście procent mu zostało, więc już tutaj powrót. Większość sprzeda F, więc szybciutko to zbijamy. No i spada nam, to się przekonamy. Heroik pierwszy, ale niebywałe. Jak na mnie to mega kozacko. Następny będzie Mad Dog Magua, który tutaj stoi i czeka, aż go zbijemy. No i wrócę, jak już będziemy go bili, albo jak już będzie lot, bo nie wiem, czy zdążę. Dobra, już atakują, zdążyłem. I spadł heroik i cztery unikaty. No nic. Dwa. I też chyba kolejny kolos teraz nas złoży, ale nie wiem, czy będzie tam grupa. Już może wstałem. A więc tutaj mamy z dziewięćdziesiątego kolosa w grupę takimi wysokimi levelami, więc powinno się to w miarę łatwo, przyjemnie zbić. I widzimy się, jak już będziemy no, walczyć z nim albo przy locie. Zobaczy, czy na łatwo, czy na F, czy na tulce będzie. Dobra, zaatakowaliśmy go i będziemy go bić naturowej, więc wrócę do was, jak już Będziemy się z nim kończyć albo przy locie. Kolos ma dziesięć procent i już jest znaleziony sto dziewięćdziesiąty herosik, więc zaraz od razu po nim na niego lecimy. Tak więc tutaj no, F nie chcę dać, mimo że dopiero jeden padł, ale co tam cztery procent na luzie, można sobie poczekać. I czy dostanę drugie hero z tego eventu, czy będę miał kolejny unikat, przekonamy się już po tym ataku. Gra z Denixon, chyba że mi przyjdzie dobić, a jednak nie. I jednak unikacik, więc lecimy na sto dziewięćdziesiątego heroska. Dobra, jest już dyszka, tutaj ostatniego dodaję i będzie atakował. E, no. E, został zbity, jedno hero, trzy unikaty. No, bywa niestety, ja lecę na Muller jeszcze też, bo też stoi. Dobra, tu sobie stoi Muller, nie wiem, czy ktoś jeszcze będzie szedł, chyba nie, bo nikt więcej na koń tam nie pisał. E, no, ale on też, a nie, zaatakował, dobra. Znaczy pisze już, że zaraz item to zaraz będzie atakował. O. Lega. Lega na filmie mamy i to nie jest ta, co złapał. Czyli mogę ją złapać sobie i mam na nią pięćdziesiąt procent szans, widzowie. Lotamy sobie Legę chyba. Chyba jest Lega lotana. Nie, no nie złapałem. A kurde, G Z Marian. Y, może ci się przyda, chociaż ty już zówki masz tam pewnie nie, ale gzy, gzy. Y, widzimy się przy następnych rzeczach. Tutaj Marian na Muller nie zaprzestał, jeszcze Viviankę sobie znalazł. Um, teraz już pewnie drugi leg nie zlota, ale zaraz się tego przekonamy. No, chociaż chyba jednak chwilę to potrwa, więc zwy, zwy. Dobra, już napisał, co tam chce sobie z tego dostać, więc będzie atakował. Może średnio, dobra, napisał rzepa, więc atakujemy, bijemy. O, i dwie unikatowe eteryczne tarcze. Yy, tutaj dziewięćdziesiąty kolos na Zorzy znowu, jeszcze dwa bicia mi go zostały, co muszę zrobić, to i magiem. Yy, dlatego wrócę, jak będziemy go kończyć. Yy, I postaram się jeszcze magiem to zrobić, a jak się nie uda, to pójdę coś na Stoners zrobić. Yy, tutaj dali F-kę już, yy, nie spodziewałem się, bo coś tam pisali, że nie, ale jednak chłop był mądry. I dostałem Heroic, więc spoczo. I idę na Heroska dwa osiem zero, więc zaraz się przy nim widzimy. Heros dwa osiem zero, tutaj bardzo dużo osób na niego jest, ale udało mi się grupkę dostać. Jest już dycha na mapie, więc atakujemy.
I dropimy pięć unikatów. No nieźle. O, przynajmniej ci, co się nie załapali, nic nie stracili. Dobra, tutaj od razu po tym herosie stwierdziliśmy, że na dwa siedem dziewięć idziemy sobie zbić. Więc tutaj całą ekipą wchodzimy i wrócę, jak już się zbierzemy. Dobra, już czekamy, aż tam podejdzie i już chyba jest, więc atakujemy. O, i heroiczek dla mnie. To spoczko w sumie. Dobra, nie wiem, na czym skończyliśmy, ale ostatni kolosek na zorzy najprawdopodobniej teraz będzie bity na dzisiaj, bo na te wyższe to ciężko złapać grupę, a nie wiem tam z kim. A tutaj się z randomami można pobić, w sensie no, że nie trzeba się jakoś umawiać, o, o tej godzinie bijemy, więc widzimy się, jak już go zbijemy, albo już będzie lot, nie wiem. I ostatni kolosek na zorzy tutaj upada powoli, dwanaście procent ma. Zaraz się dowiemy, co nam spadnie. Jakby Neptun nie przedłużał, byłoby super. I spadnie mi unikat coin, jak zwykle. Więc lecimy już z powrotem na Stoners coś porobić. Dobra, tutaj dziewięćdziesiąty tytan y, stoi sobie. Czekamy jeszcze na jedną osobę. I do was wrócę, jak będziemy... No dobra, już przyszedł, dziesiąty jakiś. Więc zaraz nim bili, a potem znalazłem kostka, więc ich zaprosiłem tutaj. I pójdziemy sobie razem mm, go zbić, więc zaraz wrócę, jak będziemy bili dziewięćdziesiątkę, a potem się na kostku zobaczymy. A i mała poprawka, to był dopiero dziewiąty gracz, więc jeszcze czekamy. Dobra, poprawka numer dwa, jednak mówię, że na nikogo nie czekamy i bijemy go. Yy, prawdopodobnie będziemy go bili na szybkiej, więc tutaj już zaproponowałem im to na czacie. I czekamy aż, no już potwierdzili, więc czekamy aż tam ten, kto ma D, da F i lecimy na kostecz, kostka. No. Dobra, pięć unikatów. Hmm. Napiszę im, gdzie jest. I idziemy sobie tam. No już tutaj z wami nawet pójdę. No tutaj na szybkim, bliskim respie jest. To bez różnicy w sumie. Tu sobie stoi i czeka. Szybko go sobie spróbuję zająć, żeby przypadkiem żadnych tutaj akcji krzywych nie było. Yy, zajmij. Dobra. I czekamy na grupkę, więc w sumie jednak jeszcze cięcie zrobię. Dobra, więc to wszyscy, którzy chcieli przyjść na kostka, tutaj na niego przyszli. I atakujemy go sobie.
I zwojki, woreczek i unikatowy łuk, top, nie łuk. Ja chętnie sobie te zwoje przygarnę, one są przydatne do szukania kostka, do chodzenia na niego, na karma się przydają, ogólnie spoko zwojki, ale nie udało mi się dostać. Na szczęście mam jeszcze dużo, to problemów z tym nie mam. I zaraz coś kolejnego będzie. Dobra, tutaj dwieście dziewięćdziesiąt, tak dużo osób, że aż kupiłem sobie te zwojki tutaj, żeby się załapać do grupy. Ale na szczęście mi się to udało, już tutaj zaraz będzie dycha w grupie i będziemy bić. Eee, nie wiem, czy już się zdycha, czy nie. No jest, bo atakujemy. I jeden heroik, mam tylko jakieś unikaty. No niestety. Udało mi się na dwieście dziesiątego jakimś cudem załapać. I wielkie podziękowanie, gdzie on jest tutaj, Young Plato, y, który jest y, Gigacoxem, y, bo y, jako y, kozacki tutaj Klanowicz y, uciekł z walki, jak w dziewięciu bili, że mógł się załapać. Więc jeszcze raz wielkie dzięki dla niego. I jak uda nam się go zbić, czyli raczej się uda, bo na tym poziomie to już powinni mieć dobre unki, to y, widzimy się pod koniec bitwy albo przy locie. Dobra, tutaj zbity będzie na lajcie, tylko coś sugerują F, dlatego tutaj szybki update. Też napiszę, żeby F-kę dali. O, chwilę się tutaj razem będziemy jeszcze, może nie, nie mam napiętno na razie. Dam lekkim naciągiem, żeby sobie manę energii odłożyć na piętno. O. Raczej chyba już chcą dokończyć ten na turce, ale to i tak już tam dziesięć procent, to już minuta pół i będziemy wiedzieć, co nam spadło. Fajnie było, jakby w końcu coś się fajnego pojawiło. No ale tam jeszcze dopiero początek eventu, więc szanse będą dalej. O niestety unikat, tutaj bym się z heroików cieszył bardziej niż z innych, bo do E Q może bym coś brał. Ale już się przyzwyczaiłem do tego, więc no. Kolejny przeciwnik jakiś się jeszcze znajdzie w tym odcinku, więc do zobaczenia. Tutaj Tytan dwieście dziesiąty, zbieramy szybko grupę i będziemy go zaraz atakować, dlatego do was za chwileczkę już wrócę. Dobra, mamy dyszkę na już jedenastkę na mapie, więc zaraz będziemy atakować. Już czekamy tylko na decyzję, kogo tam dodadzą i walimy. O, i heroik i cztery unikaty. No to spróbuję go sobie złapać. Yy, raczej to się nie uda, bo tu dziesięć procent tylko na niego. O, jeszcze próbowali złapać czas, to sobie go walniemy. A heroika nie złapałem. A walki już wam nie będę pokazywał, bo tam nic ciekawego w niej nie będzie.
Zwykły heros. Chwila odpoczynku do eventu znowu z łodzi tutaj. Nikt nie chce na niego przyjść niestety. I on nie chce mi nic fajnego oddać, bo nawet skrzyneczki. Oto cięcie kolejne. Demonisa udało mi się też znaleźć. Szybko powiem, co bym z niego chciał dostać do moich współtowarzyszy bicia. Zaatakuję go i dropniemy dwa heroiki, ale scam. Jeszcze jest i tanc i... A, dobra. Pierek huni mój. Ha, przewidział. E, tutaj mamy dziewięćdziesiątego kolosa. Mm. No, na poziomie trudnym, bo jest nas mało, więc nie mistrz. I spotkamy się pod koniec, jak już będziemy dawać F. Dobra, zostało mu dwadzieścia procent, osiemnaście, dziesięć. Dobra, chyba widać ile mu zostało, to nie będę już mówić. Dobijamy go. Puf. O, idealnie unika. Tu jakieś dwa herka. O, jeszcze coś może się uda znaleźć. sto dziewięćdziesiąt znalazłem. No i tutaj już biłem, bo nikt więcej nie przychodzi. I nie mieli po co przyjść, bo latamy za dwa unikaty jakieś mierne. Tytan, znaczy Kolos dwieście dziesięć w pięć osób na trudnym będzie próba. Wygramy raczej, na pewno, więc yy, przyszło tylko zdobyć legendy dla wszystkich, a jednak dla nikogo. Jakieś unikaty, jakieś hero i tyle. Jeszcze napiszę, czy ktoś chce konkretnie losować. I no, czekamy tutaj. Jak nikt się nie odezwie, o dobra. On walnie tutaj naszego Titanica numer jeden. I jeden F. O, tam zbrojka spadła na tropa. To gicior. To chyba dam tak, tak, ale zbrojkę właśnie chcę. I zobaczymy, czy się uda ją dostać. I oczywiście się udało ją dostać, więc trzeba ją ulepszyć i będzie spoko. I też przy kolejnym tanku jakimś. Hero sto dziewięćdziesiąt zakończy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do suba, łapki i do oglądania kolejnych odcinków z wakacji w Margonem. Znów będą kolejne koloski i znów będę się starał jakichś herosów dla was poszukać lub przyjść na gotowe. No i oczywiście też jakieś takie nieeventowe, jak coś się znajdzie. No i zaraz przechodzimy do bicia i się żegnamy. Zaatakowaliśmy go w ośmiu, zdobyliśmy jedynie heroiczne strzały, jakieś syfiaste unikaty, nawet takich tanków nie chcę.